Cześć, witamy Was serdecznie z gościnnych progów Rado Resort Woli Chorzelowskiej, gdzie od poniedziałku przygotowujemy się do rundy wiosennej tego sezonu. Na obozowych pogaduchach witam Szymka Kądziołkę. Cześć, Szymek.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Szymek, to Twój trzeci obóz, trzeci w Woli Chorzelowskiej, czyli już się myślę, że tutaj czujesz już troszkę jak u siebie, jak my wszyscy zresztą.
No, czujemy się tu już komfortowo, boiska znamy wszystkie tutaj, no i co, pokoje tak samo, są praktycznie takie same, no.
Powiedziałeś pokoje, z kim dzielisz tym razem pokój?
Z Kasprem Paśko, pierwszy raz.
Pierwszy raz. I jak się z Kasprem mieszka?
W porządku, jeszcze nie, jeszcze nie wiem, czy chrapie, czy coś, czy, czy się wyśpię, ale zobaczymy.
<laughs> No tak, mamy, mamy pierwszy wieczór, ale ostrzegał, że może coś takiego mieć miejsce?
Nie, nie ostrzegał mnie, dlatego mogę się przekonać w nocy.
Nie ostrzegał, tak? Tak, czyli o, oby nie było tej niespodzianki, która nie da tobie pospać w nocy, bo wiadomo, obóz jest przede wszystkim po to, żeby pracować. Jesteś przygotowany na pewno na to, żeby mocno i dobrze popracować.
No to na pewno.
Mhm. Pierwszy dzień zaczęliśmy nietypowo, można powiedzieć, od treningu mentalnego prowadzonego przez Rafała Malinowskiego i Konrada Czapeczkę. Tak na dwie części podzielone. Jak się tobie taki sposób treningu podobał?
No, mi ten sposób treningu bardzo się spodobał, bo mieliśmy okazję się zintegrować nie tylko ci, co już byli w zespole, ale również z młodszymi zawodnikami, którzy teraz wchodzą, tak jak ja wchodziłem pół roku temu, to też nie mieliśmy takiej okazji, a dzisiaj fajnie, bo każdy mógł się poznać bliżej, z bliżej z każdej z innej strony, jak tam w rodzinie, czy ktoś ma jakieś dzieciaczka, czy coś w tym stylu.
Mhm. No, po prostu takie już bardzo poznanie się, jak to Konrad sam mi powiedział, z takiego czysto ludzkiego punktu widzenia, a nie za- zawodowego, prawda?
Tak.
Jest to ważne, żeby też, obóz też zresztą zawsze temu służy, żeby tak zintegrować grupę, ale jutro zaczynamy też pracę na boisku. Pogoda nie rozpieszcza, ale chyba jesteście już przez ten najpierw styczeń, teraz tą część lutego przyzwyczajeni, że z pogodą to różnie bywało na tych zajęciach.
Jesteśmy już, wydaje mi się, że jesteśmy na wszystko przyzwyczajeni przez tą pogodę. Nieważne, czy śnieg, mrozy, czy wszystko. No, damy sobie radę.
Prawda? Chyba cztery pory roku nam się trafiły przez, można powiedzieć, przez ten styczeń.
Tak.
E, Wróćmy, mamy teraz poniedziałek, cofnijmy się do piątku, mecz sparingowy z Legią Warszawa. Dla Ciebie takiego, jakby nie było, cały czas młodego piłkarza, fajne przeżycie?
No, powiem tak, jak wróciłem do domu, to powiedziałem od razu mamie i tacie. No ja pamiętam, jak w dwa tysiące szesnastym oglądam sobie Euro i patrzę, Kapustka, Jędrzejczyk, a w piątek miałem przyjemność sobie zagrać z nimi. To mega uczucie było dla mnie.
Mhm. A powiedz mi, czujesz, że forma rośnie, że no bo do ligi mamy już niespełna dwa tygodnie, czyli już pomału trzeba łapać tą najlepszą dyspozycję.
Czuję, że forma rośnie, przekonamy się jeszcze.
Idzie to w dobrym kierunku.
W dobrym kierunku. Teraz pięć dni w Woli Chorzelowskiej. To chyba już takie ostatnie momenty, żeby trenerowi pokazać, że to ja powinienem grać w pierwszym składzie.
No, wydaje mi się, że na pewno.
Mhm. Czujesz, że ta rywalizacja jest spora, prawda? Miejsc nie ma tylu w podstawowej jedenastce na waszych pozycjach, ilu chętnych.
No, na pewno tak. Rywalizacja zawsze jest i będzie.
Mhm. I tak e, można powiedzieć, że między innymi z Szymkiem Łysiakiem, można powiedzieć w pewnym sensie, że Jezus, tak, oczywiście, że z Karolem, e, bo myślałem najpierw o Szymku Łyczce, którego pozdrawiamy zresztą, no niestety Szymek jest chory i póki co e, nie przyjechał na obóz, może gdzieś pod koniec dołączy, także pozdrawiamy Szymka.
Karolem. Pozdrawiamy.
Z Karolem Łysiakiem, tak, oczywiście, dziękuję za, za czujność. E, między innymi też o te miejsca w podstawowym składzie rywalizujecie, tak, nie wiem, dogryzacie sobie, no jesteście na pewno dobrymi kolegami, znacie się jeszcze z drugiej drużyny najpierw.
Boisko sobie dogryzamy, a poza boiskiem wszystko w porządku jest.
Wszystko w porządku, tak? Zaobserwowałem też, że tak, bardzo dobrze radzisz sobie przy stole do tenisa stołowego, bardzo dobrze radzisz sobie e, przed telewizorem grając w PlayStation. Jesteś bardzo uniwersalnym piłkarzem.
No pewnie, że tak. Człowiek wielu talentów.
<laughs> Człowiek wielu talentów, tak? No to moim i waszym gościem był człowiek wielu talentów, Szymek Kądziołka. Dzięki, Szymku.
Dziękuję.